Na tę limitkę dajcie sześćset złotych. Słuchajcie, chciałem nagrać krótki materiał o trzeciej Bayonecie, ponieważ po pierwsze kupiłem sobie za własne, no może nie ciężko, ale jakoś tam zarobione pieniądze wersję limitowaną i uważam, że może nie jest jakoś najbardziej wypasiona pod słońcem, czy w przypadku Bayonetty pod piekielnym ogniem, ale jest niezwykle interesująca, jeśli chodzi o zawartość, jest bardzo duża i wydaje mi się, że jest świetnym przykładem na to, że limitka nie musi kosztować w obecnych czasach tysiąc pięćset złotych, żeby była interesująca, a niektórych producentów gier już naprawdę do cna posrało, jeżeli chodzi o właśnie wycenianie takich edycji, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę, że bardzo często główny bonus, jaki tam dostajemy, to jest, dajmy na to, nowy strój dla bohatera gry, której nie ma w zestawie, bo limitka nie zawiera w sobie gry. I po drugie chciałem zrobić małą reklamę samej grze Bayonetta, bo tak wprawdzie ostatnio było o niej dość głośno, aczkolwiek z takich dosyć głupich i kontrowersyjnych powodów. Otóż, jak pewnie większość z Was słyszała, pani aktorka głosowa, która oryginalnie podkładała głos pod Wiedźmę w dwóch pierwszych odsłonach serii, poskarżyła się światu, że w trzeciej jej nie ma, bo producent jej zaoferował trzy złote za nagranie ścieżek dialogowych, tylko że później jak ktoś tam zrobił dochodzenie, to się okazało, że tak w przenośni, ale nie trzy złote, tylko trzysta, nie złote, tylko dolary i nie za wszystkie ścieżki, tylko za jakieś tam dogrywki, kiedy ona się już nie zgodziła na stawkę za, za pełną grę. No okazało się, że po prostu naściemniała grubo i tak jak wiele osób ją popierało, że walczy o godne zarobki i prawa aktorów głosowych, z czym oczywiście się zgadzam. Tak, no narobiła im, cytując klasyka, mnóstwo smrodu i gówna. Ale najpierw zobaczmy sobie tę oto edycję, która nosi wdzięczną nazwę Trinity Masquerade Edition. Teraz niestety jest już ją bardzo trudno zdobyć, bo przede wszystkim to wystawiają ją Janusze na portalach aukcyjnych za pięćset pięćdziesiąt, sześćset, sześćset pięćdziesiąt złotych. Ale niech Was to nie zwiedzie, bo ona oryginalnie kosztowała około trzysta pięćdziesiąt i ja za tyle ją zamówiłem, za tyle ją kupiłem. Tylko tutaj w przypadku limitek Nintendo kluczem jest to, żeby zamawiać je odpowiednio wcześnie, to znaczy wtedy, kiedy towar się faktycznie pojawi, to warto brać ten pre-order, bo później bywa średnio i tak na przykład większości moich znajomych po prostu ich zamówienia przedpremierowe anulowali, bo zamawiali na dzień przed premierą, a nie na tysiąc pięćset lat, tak jak ja. Tak więc na Trinity Masquerade Edition składają się przede wszystkim gra i warto to jeszcze raz podkreślić, bo to jest bardzo rzadko spotykany itemek w kolekcjonerkach. Gra, Nie ma oznaczenia PEGI na okładce, więc ani żadnego, tym bardziej U S K niemieckiego obrzydliwego. Nie ma napisane, ile gnój musi mieć lat, żeby w nią grać. Tak więc jeżeli, drogie dzieci, chcecie kupić sobie Bayonettę trójkę, to szukajcie, może ktoś będzie oddawał właśnie tę okładkę, to mama wam ogarnie. No i co? Ale dużo ciekawsze jest to, że oprócz pudełka z grą mamy tutaj też pudełko bez gry i z czymś takim spotykam się akurat pierwszy raz, bo nie chodzi o żaden steelbook, tylko po prostu mamy coś takiego, kartonowe opakowanie, w którym znajdziemy ozdobne, wymienne okładki do Bayonetty jeden, dwa i trzy. Akurat trójkę mam już zamontowaną, więc pokażę wam zaraz, ale Bayonetta dwa, Bayonetta jeden i do tego dołączane było jeszcze puste pudełeczko do gry na Switcha, co bardzo mnie zdziwiło. Pierwszy raz widziałem, żeby ktoś oficjalnie sprzedawał takie golutkie. No i ja w tym będę pewnie trójkę trzymał. W ogóle to ma się jeszcze ukazać w Europie wersja pudełkowa pierwszej Bayonetty, bo ona jest dostępna na Switcha, ale do tej pory była tylko jako kod do pobrania dołączany do Bayonetty dwójki pudełkowej. Ale coś tam, jakieś opóźnienia są, jak zresztą ze wszystkim ostatnio w przypadku limitowanych rzeczy około nintendowych, więc nie wiem, ile będziemy musieli jeszcze czekać. W każdym razie średnio przydatne, ale całkiem fajne i z uwagi na to, że czegoś takiego jeszcze w żadnej edycji gry nie widziałem, to tym bardziej chciałem się podzielić i Wam pokazać. I mamy też artbook i to nie jest taki typowy artbook kolekcjonerki, że macie w nim czternaście stron nadrukowanych na papierze toaletowym, tylko, no co prawda okładka jest miękka, ale sam papier w środku jest bardzo, bardzo wysokiej jakości. Bardzo miło się na, na te artworki patrzy. I całość ma stron dwieście, więc naprawdę jest co oglądać. Tekstu wprawdzie nie ma żadnego. Ja czasami lubię, jak są jakieś tam historyjki związane z designem danych elementów przybliżone w formie właśnie tekstowej, no ale to znowu, jeżeli na przykład macie cztery lata i jeszcze nie potraficie czytać, no to pokażcie, pokażcie mamie, to mama wam ogarnie, bo, bo nie musicie umieć czytać. Naprawdę bardzo widowiskowy artbooczek jeszcze dodatkowej klasy. Dodaję mu fakt, że pod The Art of Bayonetta trzy jest napisany Le Art le Bayonetta. Nie znam francuskiego, ale teraz to jest ten moment, w którym puszczamy muzyczkę z mema. I to wszystko, czyli niby nie aż tak dużo, ale pamiętajmy, że to właśnie oryginalnie kosztowało trzy i pół stówy, czyli jakby nie patrzeć mniej więcej tyle, ile w tej chwili już pewnie ponad połowa nowych gołych gier, takich, które niby są na płytach czasami, ale i tak trzeba dociągnąć sto pięćdziesiąt giga, żeby sobie w nie komfortowo pograć. Tak więc yy, uważam, że super edycja i jeżeli jeszcze kiedyś będzie gdzieś w normalnej cenie, to polecam Wam serdecznie. Podobnie zresztą jak samą Bayonettę trójkę, to jest moja ukochana seria. Y, Ilość takiego no, bardzo y, dostojnego, a jednocześnie over the top kiczu, jaka jest w tej serii, Jest po prostu niesamowita. Ja też kocham design potworów, który potworów, no demonów właściwie głównie, który do tej pory tam się pojawiał. Zachowanie samej głównej bohaterki jest miodzio, muzyka jest wybitna i no to jest po prostu slasher trochę w stylu starszych God of War'ów albo Devil May Cry, ale tutaj od pierwszej do ostatniej godziny czujecie się tak, jakbyście walczyli z ostatnim bossem w innej grze. To znaczy jest tak intensywnie, że no nie ma czasu się podrapać po, po nosie. Teraz może. Tak jak nieraz na YouTubie pod filmikami ludzie piszą, że best part starts at i tam jest timestamp, że pięć minut i trzydzieści osiem sekund i kończy się sześć minut i piętnaście sekund. Tak tutaj best part starts at zero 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 i kończy się z momentem ukończenia gry. I tak było w jedynce, może trochę mniej, bo aż tak mi się nie podobało, ale była spoko. Dwójce wybitnej i w trójkę teraz gram jakieś trzy cztery godziny mam na liczniku i naprawdę niesłychanie mi się podoba. Jestem oczarowany. I teraz pewnie wiem, że dużo osób będzie mi mówiło, że gdyby nie fakt, że to jest gra na Switcha i że Nintendo ma z nią coś wspólnego, to tak bym jej nie chwalił. I wiecie co? Prawdopodobnie macie rację, ale jestem niesłychanie wdzięczny Nintendo, że uratowało tę serię, bo to wyglądało tak, że Bayonetta jeden powstała i pewnie dzisiaj cieszyłaby się tytułem takiego cult classic, czyli gry, która jest bardzo znana w jakichś tam kręgach, ale nigdy nie odniosła wielkiego komercyjnego sukcesu i prawdopodobnie nie doczeka się sequela. A Nintendo wyłożyło własną kasę na Bayonettę dwa, żeby ratować Wii U, żeby Wii U miało jakiekolwiek gry. Ja właśnie wtedy recenzowałem gry na portal poligamia kropka p l. Spędziłem z Bayonettą dwa wspaniały weekend. Wii U to była też moja wtedy jedyna konsola stacjonarna, więc yy, rzadko grałem w gry, <laughs> jakby nie patrzeć. Yy, I mam bardzo ciepłe uczucia co do tej dwójki. Pamiętam, że też ogromne kontrowersje wzbudziło to, że ona miała się ukazać tylko na, na Wii U, jako że no fani jedynki byli w większości na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, ewentualnie na P S trzy, chociaż na P S trzy to raczej antyfani, bo tam ta jedynka była, zapisała się w historii gier brązowymi zgłoskami jako jedna z najgorszych konwersji gier, jakie kiedykolwiek ukazały się na PlayStation trzy. Działała dużo, dużo gorzej niż wersja na Xboxa. No ale w każdym razie, że fani są na systemach dwóch innych firm, a tutaj nagle yy, dwójka ukazuje się na platformie Nintendo, która do tej pory z Bayonettą nie miała absolutnie nic wspólnego. Ale Nintendo wtedy zrobiło coś bardzo fajnego, bo oni wydali jedynkę i dwójkę zbiorczo, to znaczy razem w cenie jednej gry, w cenie tylko dwójki. Pojawił się też port jedynki, który był jeszcze wzbogacony o różne stroje dla Bayonetty, często takie bardzo Too Sexy, inspirowane postaciami Nintendo i różne tam inne bonusy. Coś tam, coś, coś tam chyba jakieś ataki były przywołujące Bowsera. No, postarali się w każdym razie. I tak, gdyby nie to, że w tym dwa tysiące czternastym roku byłem totalnym Nintendo świrem, to prawdopodobnie w tej chwili nie grałbym w Bayonettę albo zacząłbym swoją przygodę dopiero od trójki, ale właśnie super, że byłem, że miałem okazję, że czekałem jak frajer przez siedem lat na kolejną część, a zamiast jakbym tego nie zrobił, to w sumie dopiero teraz bym miał całą trylogię do ogrania. No nieważne, było fajnie w każdym razie i, i teraz też w trójce bawię się doskonale. Trochę tylko szkoda, że trójka wygląda technicznie niewiele lepiej od dwójki i od jedynki właściwie też. To znaczy to jest bardzo taka true i spójna trylogia, bo zarówno pierwsza część z dwa tysiące dziewiątego, jak i ostatnia z dwudziestego drugiego wyglądają prawie tak samo. Wprawdzie same areny środowiska są dużo większe, na większą skalę i naprawdę momentami jest na co popatrzeć, bo po prostu akcja tak pędzi, tak gna, że jest widowiskowo niezależnie od szczegółowości tej oprawy graficznej, zwłaszcza że tam właśnie jeszcze muzyka robi naprawdę robotę. Ale widać, że trochę Switchowi już, już no od zawsze, ale tutaj w tym przypadku widać, że trochę brakuje mocy obliczeniowej, kiedy pojawia się duży, ambitny tytuł, który nie broni się jakąś tam cel shadingową grafiką, tylko próbuje być w miarę, nazwijmy to, realistyczny, chociaż no Bayonetta z realizmem ma, ma niewiele wspólnego, ale taki, który, w którym postaci wyglądają podobnie do zwykłych ludzi. Może to, to bardziej pasuje. Póki co projekty przeciwników też bardziej mi leżały w dwójce i chyba dwójka jeszcze pozostaje moją ulubioną częścią, no ale zobaczymy, jak to będzie, jak skończę tę trójkę. Jeżeli wy jeszcze w Bayonettę nie graliście, jeżeli nie graliście jeszcze w mój ulubiony slasher, to nie musicie zaczynać od jedynki. Znaczy te historie się łączą, ale są tak durne i pogmatwane, że i tak mało z tego wyniesiecie. Jedynka jest grą dobrą, tylko że ma sporo naleciałości z tamtej generacji, to znaczy wszystko jest w niej takie szarobure i na przykład jest też dużo quick time eventów, których ja za bardzo nie lubię. Dwójka cudo, trójka na razie też cudo, ale z ostateczną oceną wstrzymam się do yy, nigdy, bo nie robię recenzji gier, ale pewnie w moim top dziesięć dwa tysiące dwadzieścia dwa gdzieś ta trójka będzie. Dobra, następny materiał na ten kanał prawdopodobnie będzie o czymś, co bardzo chcę omówić, ale muszę jeszcze wcześniej przetestować, żeby wiedzieć o tym trochę więcej. I jest to coś, o czym myślałem, że nigdy nie będę tego miał, yy, czyli sławetna yy, gra karciana Mario Party, o której mówiłem niejednokrotnie, że pozostanie pewnie moim niespełnionym marzeniem, bo jak ją gdzieś widziałem, to razem z importem, cłem i takimi innymi pierdołami sprowadzenie tego kosztowałoby do Polski ze dwa tysiące złotych, ale znalazłem kogoś, kto sprzedawał tanio, to może nie, ale osiągalnie, w osiągalnej cenie w Niemczech. No i kupiłem i będę sprawdzał, i będę grał i mam nadzieję, że niedługo o tym pogadamy. A tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.